Was zapraszamy na spotkanie z niezwykłym gościem, a mówiąc precyzyjnie, z niezwykłą gościnią. W naszym studiu Anita Włodarczyk. Dzień dobry, Anito, która właśnie
Dzień dobry, cześć.
Dzień dobry.
wróciła z Tokio z e, szóstym miejscem. Zabrakło dwa i pół metra do medalu, ale to wciąż jest rekordzistka świata. Nikt od dwa tysiące piętnastego roku nie jest lepszy od Anity i coś czuję, że to się szybko nie zmieni. Dzień dobry, Anito.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Cześć, tu Dorota.
I Marcin.
Fajnie, że jesteście z nami.
Żeby nie ominąć żadnych treści, zasubskrybujcie ten kanał.
A po więcej zapraszamy na dzień dobry kropka T V N kropka P L.
E, Szóste miejsce i rekord w kategorii czterdzieści plus.
Już.
Jak ty reagujesz na takie, na takie zdania? Czy, czy, czy to, to jest, wprowadzam cię w jakieś zawstydzenie, czy wręcz przeciwnie, w gigantyczną dumę, tak jak nas wprowadzasz każdego roku?
Zawstydzenie może nie. Um, wynik, jaki uzyskałam, e, oczywiście mnie zadowala. E, szóste miejsce. Co prawda siedemdziesiąt cztery, niecałe siedemdziesiąt pięć metrów. Śmieję się, że w zeszłym roku, gdybym tyle rzuciła, to bym miała brązowy medal na Igrzyskach Olimpijskich w Paryżu, bo wtedy mi zabrakło czterech centymetrów.
Tak.
Tutaj zdecydowanie poziom był większy. Aby zdobyć brązowy medal, trzeba było rzucić siedemdziesiąt siedem metrów i e, dla mnie to już e, było po prostu nieosiągalne tego, tego dnia. Natomiast jest taka mała wisienka na torcie, że wracam z nowym rekordem świata w kategorii plus czterdzieści już oficjalnie i z kwalifikacją na przyszłoroczne Mistrzostwa Europy, które odbędą się w, w Birmingham w Wielkiej Brytanii.
Sama powiedziałaś, sama powiedziałaś, że jak zdobywałaś złoto na Mistrzostwach Świata w Berlinie, to niektóre z twoich przeciwniczek chodziły do przedszkola.
Bardzo ci tego gratulujemy.
Jak to wygląda zakulisowo? Jak ty się z tym czujesz? Jakie dziewczyny mają do ciebie podejścia?
Dokładnie. A teraz już jestem na takim etapie kariery, że, że startuję z dziewczynami, które są piętnaście dwadzieścia lat, nawet młodsze e, ode mnie. E, Dla wielu, dla wielu z nich jestem ogromną inspiracją i szczególnie na tych większych imprezach typu Igrzyska Olimpijskie, Mistrzostwa Świata, Mistrzostwa Europy. Jednak gratulujemy sobie po, po zakończonym starcie. Wiele dziewczyn przychodzi i mówi, że jestem właśnie dla nich idolką. E, mam bardzo dobre relacje z teraz najlepszą zawodniczką na, na świecie, z, z Kanadyjką Camille Rogers, która po każdym konkursie, proszę, proszę sobie wyobrazić, zawsze mówi, że ja jestem jej mamą, e, że, że byłam dla niej wielką e, inspiracją, że, że cieszy się, że może ze mną e, jeszcze startować i żebym rzucała jak najdłużej. E, dziewczyna naprawdę ma bardzo, bardzo w, świetne warunki do, do tego, aby, aby z, może w przyszłości pobić nawet mój rekord świata, który no jest kosmicznym wynikiem. Teraz brakuje jej niecałe e, dwa metry, więc bardzo jej mocno e, kibicuję.
No ale musiałaby pobić wtedy ciebie.
No dokładnie. <laughs> Ale <laughs> ja nie mam z tym problemu, bo też zastanawiałam się kiedyś, jak długo ten mój rekord świata przetrwa, bo, bo dotąd
Ale okej. I jak szacowałaś? Bo trwa już dziesięć lat.
trwa dziesięć lat, myślę, że, że jeszcze kilka lat, myślę, że, że przetrwa, ale wiadomo, są nowinki, nowe in, um, innowacje treningowe i tak dalej. Medycyna też idzie do, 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 do przodu, więc na pewno dziewczyny ma, mają większe możliwości niż ja, kiedy byłam w tej e, znakomitej życiowej formie dziesięć lat temu.
A jak jest, droga Anito, z hejtem? Ostatnio śledziliśmy internet.
Mm.
Iga Świątek pokazała, jakie dostała wiadomości, D M i komentarze po tym, jak odpadła z turnieju w Pekinie. Można było przeczytać, że między innymi nie ma talentu, że nie zasłużyła na to, by zagrać w tym turnieju, że jest hańbą dla narodu, a przysięgam, że przytaczamy tylko te najłagodniejsze fragmenty. I pytanie, czy hejt w sporcie jest czymś normalnym, czy póki się wygrywa, jest się na ustach i te usta pokazują uśmiech, wszystko jest okej, ale w momencie, w którym zdarzają się jakieś potknięcia sportowcom, nagle fani się odwracają? O co tu chodzi?
Myślę, że nie. Myślę, że, że większość z nas, nawet w tych trudnych momentach, kiedy, kiedy nie wygrywamy, kiedy są jakieś porażki, ma ogromne wsparcie. A żyjemy w takich czasach, że, że ten hejt jest naprawdę bardzo dużym, dużym problemem, w szczególności...
A ty go zauważasz, odczuwasz?
Tak, ale ja się z tym nie przejmuję.
Okej.
<laughs> Ja po prostu podeszłam do tego tak kilka lat temu, że gdzieś tam jak przeczytałam o sobie niemiłe komentarze i tak dalej, to nie zwracam na to uwagi, bo, bo stwierdziłam, że nie ma co się tym przejmować.
Mhm.
Tak i tak to nic mi nie, nie pomoże, tylko będę siebie bardziej, że tak powiem, dobijać, więc a młodzi sportowcy mają naprawdę teraz o wiele, wiele trudniej niż tak jak ja miałam, nie wiem, dziesięć piętnaście lat temu, ponieważ a, wiele osób ma dostęp do, do, do internetu, media społecznościowe i tak dalej I to jest najłatwiej po prostu e, napisać to.
Jest duża bezkarność.
E, dokładnie.
Anonimowość, prawda?
To, to jest też prawda, więc ja proponuję młodym sportowcom, aby po prostu nie przejmowali się tym, nadal robili swoje, trenowali i...
A propos młodości, bo w sierpniu miałaś urodziny, skończyłaś to chyba, możemy powiedzieć, cztery dyszki.
<laughs>
Piękny wiek, bardzo ci tego serdecznie gratulujemy, ale no właśnie, w internecie, zresztą nie tylko w internecie, na konferencjach prasowych dziennikarze pytają cię, czy to już koniec kariery, czy to, czy emerytura właściwie majaczy się już na, na horyzoncie i zastanawiam się, co ty czujesz wewnętrznie, jak odpowiadasz na tego typu zaczepki, czy one są potrzebne, czy po prostu dać ci spokój, ty chcesz trenować i taka jest twoja przyszłość na najbliższe lata.
Wracając do moich czterdziestych urodzin, to muszę powiedzieć, że emocjonalnie przed tymi czterdziestoma urodzinami jakoś we mnie to wszystko się działo i mówiła, już czterdziestka na karku, ale tak się złożyło, że akurat w dniu swoich urodzin miałam zawody.
Mhm.
Więc ta koncentracja, te emocje zostało wszystko skierowane na, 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 na start, więc ta lat, lat czterdzieści przeszło, że tak powiem. Teraz już, już jest wszystko, wszystko okej. Imprezy urodzinowej jeszcze nie było, ale będzie, bo została przełożona na, na po sezonie.
Okej.
Natomiast a propos pytania, co dalej ze mną, to po starcie na Mistrzostwach Świata w Tokio w Mixzonie wyobraźcie sobie, że trzy czwarte dziennikarzy zapytało mnie, co dalej.
Mhm. No właśnie.
<laughs> Czy już...
Irytowało to pytanie?
To będziemy trochę inni, zapytamy, co dalej.
<laughs>
Co dalej? Mam nadzieję, myślę, że jeszcze będę, jeszcze będę trenować, tym bardziej, że mam już kwalifikacje na Mistrzostwa Europy przyszło, przyszłoroczne. Obecny mój wynik, jaki uzyskałam w Tokio, to był drugi wynik w Europie, więc, więc mam jeszcze szansę rywalizować z dziewczynami i myślę, że tutaj numer jeden jest tylko i wyłącznie zdrowie, bo chęć i motywacja do treningu jeszcze jest pomimo tylu lat.
Mhm.
Anito, zdrowia nigdy nie za wiele, więc tego możemy ci życzyć, ale czego możemy ci życzyć sportowo? Bo ty już osiągnęłaś wszystko. Czy są jeszcze jakieś sportowe marzenia, które chciałabyś osiągnąć?
A może skoncentrujmy się na tych pobiciach kolejnych rekordów świata w kategorii <laughs> weteranów.
Mhm.
To właśnie tego życzymy i chcemy życzyć wszystkiego najlepszego.
I czego ci życzyć e, na spóźnione czterdzieste urodziny, bo mamy dla ciebie
E, tak, to ten moment. Poprosimy o kwiaty.
Ojoj.
bukiet
Dziękuję bardzo.
pięknych kwiatów.
Dziękuję.
Wszystkiego dobrego, no przede wszystkim tego zdrowia rzeczonego.
Dziękuję bardzo.
Czego ci życzyć, Anita?
Zdrowia i super imprezy urodzinowej.
Czego ci życzyć, powiedz? Okej, a poza imprezą urodzinową, może wyjazdu w jakieś miejsce, może zobaczenia. To ja ci życzę, żebyś w najbliższym roku znalazła gdzieś, być może w przyrodzie, a być może w miejscu, w którym będziesz, jakiś taki widok, który będziesz czuła, że jest wyłącznie dla ciebie, że widzisz go tylko ty. Być może to będą gdzieś gwiazdy na niebie, być może będzie to jakiś zapach, który poczujesz pierwszy raz, ale żeby to było coś, po czym będziesz wiedziała, że to jest absolutnie, absolutnie twoje.
Dziękuję bardzo.
Anitko, ja jeszcze mam taką propozycję, ponieważ u nas na dole, na rogu Hożej Marszałkowskiej jest dancing międzypokoleniowy.
Widziałam.
My już się zbliżamy do czterdziestki, ty masz czterdziestkę, tam są osoby dużo starsze, są też młodsze, więc może tam potańczymy.
Możemy.
Przedsmak tej czterdziestki.
Ja bym wolał jednak, żeby Anita nam się nie skontuzjowała na najbliższy sezon, w związku z tym bądź odpowiedzialna. Dziękujemy pięknie.
Dziękuję bardzo.
Anita Włodarczyk, dzień dobry.
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry kropka T V N kropka P L.